He, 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 he. Do nabycia teraz w sklepie Demlandu. Ogarnij mieszkanie. Najlepszy podręcznik, żeby wiedzieć, jak ogarnąć mieszkanie. Jak było w szkole? Pyta moja mama. Chciałem powiedzieć Adrian, który nie jest moją mamą. Adrian to jakaś osoba w internecie. Jak było w szkole? Dobrze. A Adrian mnie pyta dalej. Jak, jak dobrze? Co, co było? Co było z matematyki? A ja mówię, nic. Jak nic? Na pewno coś pani zadała. Co masz na jutro z matematyki? Ja mówię, no nie, to łatwe, to trzy yy, z ćwiczeń i jedno z podręcznika. Znaczy, nie będę pisał w podręczniku, tylko do zeszytu trzeba napisać jedno. To pokaż mi. Co, jeszcze nie zrobiłem. Dopiero przyszedłem do domu ze szkoły. Zejdź, Adrian, zejdź ze mnie. Daj mi pooddychać trochę. Jak wracam ze szkoły, to nie będę od razu odrabiał lekcji, tylko chcę się położyć chwilę, odpocząć, dopiero co wróciłem. Jezus. Boże. I leżę i Adrian przychodzi znowu i mówi, a co na polskim było, jak ci to wypracowanie poszło? Dobrze! Kiedy obiad będzie, Adrian? Co? Na to mi odpowiedz. Co będziemy jeść? Od kiedy nie ma Tomka, to już nikt tutaj na stół nie kładzie jedzenia, Adrian. Gdzie jest Tomek? Co zrobiłeś? To przez ciebie. Przez to, jak się zachowywałeś w stosunku do Tomka. Dlatego Tomka teraz nie ma, dlatego nie mamy za co jeść. A ty mnie pytasz, jak było w szkole. Jakie ty oceny miałeś, Adrian?